Witam Cię serdecznie. Dzisiaj opowiem o uznaniu, jak ja to widzę, dlaczego jest dla nas ważne, o co w tym chodzi. Więc jeżeli ten temat z Tobą rezonuje, to proszę o pozostanie i kontynuowanie oglądania. Ostatni filmik, jaki nagrałem, wspomniałem w nim o poczuciu wartości, o pewności siebie. I wielu z nas boryka się z ich brakiem. I żeby dociec, czy pokonać, uzupełnić te poczucie wartości, trzeba niestety też zacząć jeszcze pogłębiać ten temat, zastanawiając się, co jest jego pierwotną przyczyną. Oczywiście nie jedną, ale bardzo ważną. I tak też stało się w moim życiu, gdzie przyszedł czas, kiedy się nad tym zastanawiałem, kiedy odkryłem, że mam niskie poczucie wartości. I przyszedł do mnie właśnie taki wgląd, że przyczyną tego jest między innymi brak uznania. Brak uznania tego, kim jestem. Brak uznania ze strony rodziców. I te uznanie jest ważne, bo nas napełnia, jest swego rodzaju fundamentem, które daje nam to poczucie, że jesteśmy właśnie kochani, że jesteśmy widzeni. Przez to też widzimy, że okej, że jesteśmy ważni, że, że jesteśmy wartościowi. Kiedy rodzice nie potrafią dostarczyć tego uznania, tak żebyśmy my też widzieli to, że oni nas uznają, no to wychodzimy w życie, w świat z taką pustką. Nie widzimy siebie. Ojciec nie widzi dziecka. Później to dziecko nie widzi siebie. To jest ten paradoks. W pełni widzi szczątkowo może, uzupełnia to uznanie, jak ma szczęście, dostając od innych ludzi. Ale to jest takie uznanie które nie jest takie mocne jak te pierwotne, które powinni dać nam rodzice, jeżeli wiedzą, mają świadomość tego, jak to jest ważne. I kiedy z nimi na przykład rozmawiamy, bardzo często może się zdarzyć, że będą protestować, ale mówi, ależ my cię uznaliśmy, ja ci to mówiłam, że cię kocham. I jest to ich głos, który, który opowiada, jak oni to robili. Ale o dziwo do nas ten głos nie dotarł, bo rodzice nie zadbali o to, nie wzięli odpowiedzialności, żeby ten ich komunikat był w takiej formie, który dla nas jest czytelny, tak? Bo to, że mama na przykład, tak, robi córce czy synowi pierogi i dla niej jest to oczywiste, że robi to z miłości, że robi to dla nich, bo ich właśnie kocha, uznaje, że są dla nich ważni, wartościowi. No ale dla dziecka, które ma załóżmy nawet dziesięć lat, czy kilkanaście, nie? Ten komunikat nie dociera w tej formie. Tak? Nie odczytuje te dziecko, jedząc te pierogi, że mama ich kocha. Tak może się zdarzyć i tak się często zdarza, więc dlatego my wychodzimy z tym poczuciem braku uznania, że zostaliśmy niezobaczeni. I teraz też pozwolę sobie wspomnieć o sytuacji, która wygląda tak, że, że ci rodzi- tych rodziców na przykład już nie ma, albo nie są w stanie nam dać tego uznania, bo, bo są na tyle nieświadomi głęboko, dysfunkcjonalni, mogą być też zaburzeni, że oni nie potrafią nam powiedzieć wprost, czy w takiej formie, która dla nas będzie czytelna, tak jakbyśmy chcieli to usłyszeć, nawet jak ich poprosimy. Nie? Więc co wtedy zrobić? No nie ma jedynej drogi, jak uznać samego siebie. No bo jeżeli matka nie jest w stanie, czy nie może, z różnych względów, i ojciec to samo, to co nam pozostaje? Nie? No chodzić z tą pustką, z tą dziurą, z taką raną, nazwijmy to psychiczną, czy też starać się znaleźć jakieś panaceum na to. I tutaj w takiej sytuacji nie ma innej rady, jak uznać samego siebie. Według mnie można to zrobić w taki troszeczkę zastępczy sposób. Na przykład napisać list do siebie.
W imieniu ojca. Wziąć tą odpowiedzialność za niego, tak? I napisać taki list. Taki list, który też można później sobie głośno przeczytać albo czytać wiele razy, tak żeby on się w nas zagłębił, żebyśmy się nim nasączyli. Być może ten list wzbudzi też w tobie emocje. I dobrze. Dobrze, aby się tak stało, żeby, żeby to zostało właśnie lepiej zapamiętane. Pamiętajmy, że nasze emocje pomagają nam zapamięta- lepiej zapamiętywać te chwile. Tak? Kiedy właśnie one są emocjonalne. I tak samo można wyręczyć matkę i napisać taki list uznający ciebie, jeżeli jesteś kobietą czy, czy mężczyzną, gdzie matka ciebie uznaje. Tak? Może nawet ten list być zakończony jakimś takim właśnie też swego rodzaju błogosławieństwem. Tak dawniej był w Polsce taki rytuał, który się nie zachował, gdzie właśnie rodzice błogosławili swoje dziecko, które wychodziło z domu, tak. Takie było uznanie, pokłonienie się przed, przed ich życiem i, i to też było związane z namaszczeniem, takiej jakby opieką rodzicielską, taką modlitwą za nich, że ja Ciebie błogosławię, tak, żeby Ci się wiodło. Więc może jeszcze jesteś w stanie zobaczyć albo sobie uświadomić jeszcze jakąś inną formę, która, która do Ciebie pasuje, która by mm, dla Ciebie była taka efektywna, żeby te samo uznanie na sobie przeprowadzić. No mi tutaj przyszła pierwsza taka z brzegu właśnie w postaci napisania listu, bo pismo jest taką pierwszą formą materializacji czegoś. Więc, więc oddziałuje na nas. Oczywiście na swojej drodze w uzupełnieniu tego braku uznania też bądźmy wdzięczni i przyjmujmy to, jeżeli inni nas uznają. To, co robimy, tak, kim jesteśmy, że coś w nas doceniają, to nie odpychajmy tego. Zacznijmy właśnie postępować w pełni otwarci na to, co dostajemy. Jeżeli ktoś powie, że jesteśmy dobrzy w tym czy w tamtym, to nie bądźmy jacyś fałszywie skromni i nie odrzucajmy tej pochwały, Bo raz, że, że odtrącamy tą energię, nie bierzemy jej, nie napełniamy się nią, to dwa, że też no, pokazuje, <laughs> będzie to pokazywało też, to jest dobry sprawdzian, że, że ta osoba nie jest dla nas ważna właśnie, bo jak my nie mamy dla siebie uznania, to my nie potrafimy uznać darów ze świata, tak? Zazwyczaj je odtrącamy, nie chcemy ich przyjąć, bagatelizujemy. No i też krzywdzimy tą drugą osobę w taki sposób, bo mówimy ją, informujemy ją, tak jakby to, co nam dała, było nic nie warte, nie? Że, że, że jest to przez nas lekceważone, niedoceniane. Więc zmiana postawy tutaj jest bardzo ważna, tak żeby przyjmować, dziękować, wyrażać swoją wdzięczność. Więc jeżeli po takim samouznaniu, kiedy ta, ta rana jest zaleczona, to tym bardziej nam łatwiej będzie przyjmować od innych. Tak, bez poczucia winy, wstydu, jakiegoś takiej blokady czy chęci powiedzenia nie. Będziemy się cieszyć, że ktoś nas uznał. To będzie, to będzie traktowane przez nas jako taki dar. Nie? Będziemy widzieli w tym dar, coś wartościowego. Więc to jest, to jest jedna rzecz i podejrzewam, że kiedy się napełnimy uznaniem, to, <clears throat> to też będzie nam łatwiej innym dawać to uznanie. Tak? Że będziemy ludziom mówić to, co nam w nich się podoba. Tak? Będziemy ich chwalić, komplementować, ale nie tak pusto, tylko, tylko będziemy w stanie, będziemy wiedzieli, będziemy w stanie powiedzieć za co, nie? Co konkretnie nam się podoba. Nie? I bo, bo to jest też charakterystyczne, że ludzie, którzy nie zostali uznani, tak, nie są w stanie dać uznania innym. I to jest taka, no, psychologiczna logika na tej zasadzie, że no, nie możesz komuś dać czegoś, czego sam nie masz w sobie, dla siebie najpierw. Więc, yy, więc tak, tak to wygląda pokrótce. Postanowiłem się podzielić tym spostrzeżeniem, może dla, dla niektórych będzie to coś oczywistego, ale warto potraktować to jako przypomnienie, bo w naszym świecie bardzo mało jest tego uznania. Nie dosyć, że rodzice Nie potrafią nam tego dać, no bo też wcześniej nie dostali, na tej właśnie zasadzie, że i to się ciągnie z pokolenia na pokolenie, taka nieprzerwana, nieprzerwany taki serial, seria. <laughs> I mówię o tym, bo warto nad tym pracować, żeby to zmienić, żeby nie przenosić to na kolejne osoby, na swoje dzieci, na rodzinę, żeby przestać właśnie mm, albo zmniejszyć ten stosunek dezaprobaty, bo my potrafimy wyrażać dezaprobatę o tym, czym zostaliśmy nasiąknięci, obdarzeni, tak? Jacy to jesteśmy, w cudzysłowie, niewystarczająco dobrzy, dobrzy. I, i to nam przychodzi bardzo, bardzo łatwo, no bo to mamy w sobie. Tak? Byliśmy wychowywani właśnie według takiego wzorca rodzicielskiego, gdzie nieświadomie realizowała się taka, no trochę to wyolbrzymie, taka reguła. Można powiedzieć, że, że dziecko to należy przede wszystkim, przede wszystkim krytykować, tak? Karać nawet, tak? A w wolnych chwilach prześladować, nie? To już tak może nawet za mocno, ale, ale tak to wygląda, bo jakby właśnie samo karanie było tym narzędziem, które powoduje jakiś wzrost. No niestety tak nie jest. Nie? Rodzice dawniej i do tej pory niektórzy mają taką świadomość i, i przeświadczenie, że, że nagradzanie dziecka, tak, uznanie jest czymś, co może to dziecko zepsuć, czy kogokolwiek zepsuć. Może lepiej mu nie mówić tam komplementów, bo mu tam nie wiadomo co, o, sodowa woda do głowy uderzy, nie? No tak nie jest, niestety. I życie to pokazuje, że my, że my później idziemy, nie dostawszy tej pochwały, nie dostawszy uznania, no z takim bólem, żalem, tak? Jest to ciężar, jest to przeszkoda, żeby też kochać innych, tak? Zazwyczaj skutkiem jest to właśnie, że, że ich odrzucamy nieświadomie, nawet nie wiedząc dlaczego, tak? Boimy się tych ludzi, nie potrafimy im powiedzieć dobrego słowa, tak? Dziękuję nawet, czy przepraszam. Jeżeli coś z naszej strony w stosunku do nich jest nie tak, czy źle się zachowamy przez przypadek, czy, czy zrobimy jakiś błąd, albo wyrządzimy jakąś szkodę, to, to właśnie tacy ludzie nie są w stanie przyznać się też do tej, do tej winy, tak, przeprosić, wziąć tą winę na siebie, już nie mówiąc o zadośćuczynieniu, tak. I No i, i, i tak to jest, więc zachęcam do, do przyjrzenia się Tobie, tej tematyce, zapytania się, czy ja się czuję w pełni uznany, zobaczony, ukochany przez swoich rodziców, tak? A jeżeli nie, no to warto by było to zmienić. W tej chwili już to wiesz. Tak? I, i proszę Cię, nie wymiguj się od tej odpowiedzialności zmiany dla dobra siebie i innych. Więc to wszystko na ten temat z mojej strony na dzisiaj. Pozdrawiam i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem.